Cześć, witajcie u mnie na kanale. Dzisiaj nie trzymam nawet kamery w rękach, także siedzę sobie tylko. Mam tutaj gołębie rozpłodowe oraz młode. 40 parę sztuk tu siedzi aktualnie. Nie prowadzę już lęgów. Od jednej pary tylko jeszcze chcę dwa młódki, bo się świeżo sparowały. Bardzo fajna para. W drugim gołębniku są 3 parki, jest tam 5 młodziaczków. Generalnie będę zmniejszał hodowlę zostawiam może z 10 par, tak tylko dla siebie. Także bardzo dużo gołębi, bardzo ładnych będzie dostępnych. Postanowiłem z tego względu, że zacząłem hodować trochę papugi. Bardzo mi się to spodobało i chcę trochę spróbować z papugami, jakby trochę się nimi zająć. Zawsze chciałem mieć papugi zresztą. Nigdy na ten temat nie miałem wiedzy i w ogóle. Teraz trochę się w to wciągnąłem. Zaczęło się od jednej pary falistych, gdzie mi znajomy je podarował, bo nie miał co z nimi zrobić. Zostały mu ostatnie. Na tą chwilę mam ich 20 sztuk. I gołębi trochę zmniejszam. Jest ich prawie setka. Także jeśli ktoś by był jeszcze zainteresowany z tego gołębnika, później coś tam będzie. Na tą chwilę jeszcze niestety nie ma wysyłek. Czekamy na wysyłki. A jak nie będzie wysyłek, no to wtedy tylko odbiory osobiste. Jest tu wiele naprawdę ładnych gołębi. Swoją drogą w osobnym gołębniku również są piękne ptaki. Jest tam chyba ponad gdzieś koło 35 albo 37 sztuk, które już są zarezerwowane. Nie będę mówił kto, co, jak. Może sobie kolega nie życzy. Właśnie świeżo posprzątałem im w gołębniku. Świeże zrębki są wysypane.
W osobnym tamtym gołębniku też. Również posprzątałem świeżo wczoraj. Dzisiaj sprzątałem tutaj, przed chwilą dosłownie. <coughs> Wkleję Wam też filmik z tamtego gołębnika, który nagrałem. Mogę też wymienić na papugi, jeśli ktoś może hoduje z hodowców papugi, a chciałby fabry, to nie ma problemu, możemy się wymienić za coś. I to by było na tyle w sumie. Zaraz Wam pokażę filmik z drugiego gołębnika.